Kochani, dochodzimy do końca, ale jeszcze zanim dojdziemy do końca, został nam ostatni, najważniejszy obszar. Droga do mistrzostwa nie musi być samotna. Wymiana doświadczeń i dostęp do bieżących spostrzeżeń z rynku to, uważam, nieocenione wsparcie. To przestrzeń, gdzie rodzą się inspiracje i niekonwencjonalne rozwiązania, a wsparcie społeczności napędza do działania. Dlatego planuję otworzyć taką przestrzeń właśnie wymiany doświadczeń i zdobywania bieżących właśnie spostrzeżeń z rynku. W tym obszarze otrzymacie dostęp do miejsca, w którym znajdują się kluczowe przemyślenia, spontaniczne spostrzeżenia i od właśnie odpowiedzi wasze na wzajemne pytania, dzieląc się wnioskami i planami na temat aktualnych trendów, waszych wyzwań, możliwości w waszej branży. Dostęp do pogłębionych dyskusji na konkretne tematy biznesowe, wizję przyszłości w branży oraz strategię adaptacji do nadchodzących